A co my dzisiaj? Omlecik na ostro? Co to?
Tak, dzisiaj jest omlet, tylko same jajka i mleko, które ty usmażyłeś oczywiście. I tutaj do tego y, pomidory suszone, y, kapary i, i Boże, przepraszam, karczochy, no karczochy y, i awokado.
Karczochy. No i to będzie ciekawe śniadanko.
Mm, dobra.
Ja mam takiego, bo ja dostałem na takiej dużej patelni. Powiedzcie, macie jakiś sposób na pieczenie omleta, żeby jak go, prze, jak go przewrócić na drugą stronę, bo tutaj nie poradziłem sobie i zobaczcie, rozleciał się troszkę, ale pięknie z żółciutkich jajeczek.
No, fajnie.
Jak smakowo?
Bardzo dobry. Ja chcę jeszcze karczochy. Ja, ja uwielbiam karczochy.
I teraz jaki sposób, żeby go przewrócić? A patelnię mamy największą z możliwych, więc to taki był bardzo duży omlet. I na taką łopateczkę to on się nie nadawał. <laughs> A ja go podrzuciłem jak naleśnika i się po prostu delikatnie przesunął, przesunął się.
W sumie pierwszy raz żeśmy robili tego omleta. No, pierwszy raz, ale fajnie, wiesz, bo ja bym chciała jednak ograniczyć trochę tą mąkę, bo my jesteśmy faktycznie tacy mączni, tu pierogi, tu kluchy, tu to. No, na pewno od tego nie odejdę zupełnie, bo jestem tak wychowana na, mą- na mące, ale jak do tej pory robiłam takiego biszkoptowego omleta, to powiem Ci, że ten jest spoko. Same jajka i mleko.
Polecasz na śniadanie?
Mhm. Znaczy,
Tylko czekamy na sposób na pieczenie omleta. Dajcie tutaj nam w opisach, w komentarzach może jaki macie sposób, żeby...
no właśnie. I też z czym, nie? No bo ja akurat, ja akurat zaczęłam, co mamy w lodówce.
Jak go przewrócić na drugą stronę.
Mówię, aha, jest awokado, jest, są, są jeszcze karczochy, jest jeszcze pomidor suszony, no to mówię, no to to dam. Jeszcze patrzę, że mam tam tą sałatę rzymską, ale bardzo Wam dziękuję, bo podpowiedzieliście mi, żeby zrobić sałatkę Cezar dzisiaj. I ja ją zrobię. Arkadiusz nie lubi kurczaka, ale powiedział, że jak dobrze zrobię, to zje.
Ja sobie tutaj podjadam. Patrzcie, jaki żółciutki, patrzcie.
No, no to... Mhm. No to jakąś pestkę mam, to no nie wiem, no, chyba z tego, z awokado.
Z miłego dnia.